I kolejny, ale tym razem nieoznakowany. Fordzik. Ale pod słońce to będzie masakra. Może trochę sobie zjedziemy z ekspozycją. Tam jedna leda nie świeciła. I have one more question. Could you see the name of that interior lights? What is the brand? Because I cannot see what is the brand of dashboard.
For the lot for the this it says code 3.
Yes, this light, yeah. Code 3, but it's not number of light, yeah.
No.
Oh, okay. I'm really interested in sirens and sign and last, I don't know how it's in English, the sign where you meaning the shouting, you know, the sirens.
What's your YouTube channel? Oh, okay.
Okay.
Not a point, but yeah.
Oh, okay, okay. Exclamation. Maybe.
Or you can try to find Zura, ZURA 100.
Hold on.
Zura.
Okay, YouTube.
Yep, YouTube.
Yeah, this is an older car. So the other cars will probably tell you because the lights are down here. But this is an older car because they're up here.
Oh, unmarked, yes. So the yes, exactly.
Yeah, because usually they're down here.
So the sirens are in here, yeah?
Yeah, but this car's older, so yeah, it'll be the middle part.
In Liverpool.
Mm-hmm.
Yeah, it's hard to spot the alone car to record the siren tone, and yeah, because it's the city center.
Mm-hmm.
So, and have you find it? Could you show me?
Why don't you pull it up and then we can just look at it.
Here.
Let me see you.
Okay. Oh, that's mine, accurate.
Okay.
Yes, exactly. I recorded special for you, for American society.
So this is on?
This is my car, and I'm showing the sets with lights and sirens.
Okay.
And this is brand new.
Okay.
I bought it especially from United States. So Polish police officers love the American siren tones.
Okay.
And so this is last recording.
Okay.
And yeah, this was a deadly accident, and I record the to bevar the other people.
Okay.
And there is I stopped the our police officers one time. <laughs> So this is our police cars.
Okay.
It's 1 year ago our police officer was shooted, and all police, they wanted to pray him, and with that recording, so they was wailing sirens and give him honors.
Okay. Okay.
So that's my thing.
Okay. They have different system on that one if you want to try and talk to them.
Okay, thank you very much.
But yeah, this one's an older one, so you can try to talk to them. They probably have a newer one than us.
Okay, thank you.
Okay, take care.
Take care. Hello. Hello. I'm recording the police cars because I'm interesting, and I was talking with the ladies in on market cars, and they told me if I will be so kindly and I ask you for a permission, I can record this market car if you don't mind. Of course, your faces won't be visible, and yes, so thank you very much. A tutaj mamy coś innego. Nie wiem czemu kamera, ale kamera mi pokazuje, że on miga trzykrotnie, a on miga po prostu jednym błyskiem, jednym pulsacyjnym błyskiem. Dobra, tam nie przejdę. Ale słońce świeci masakrycznie. Nienawidzę swojego ryja kamerować.
Czyli, tak jak mówiłem, ja wyrażam zasadę, że ze wszystkimi się można dogadać. Jeżeli ja się umiem dogadać z polskimi policjantami, jeżeli ja umiem się dogadać z policjantami, którzy są na drugim końcu świata i w każdym stanie, w którym byłem, byłem w stanie Teksas, byłem w stanie Nevada, byłem w stanie Kalifornia, Illinois, Minnesota. I jeszcze będę w jednym, ale na razie nie zdradzę, to się wszystko okaże na kanale. Będzie w końcu to zielone czy nie? To... Dziękuję. Jaka ładna pani Lady Mami. Mnie zawsze śmieszą po prostu te po prostu idziesz tak z tą ręką i tak je! <laughs> Zawsze mam z tego bekę, taką polewkę. Nie można sobie chwycić po prostu taszy normalnie, a nie po prostu jak znak. A idziesz tak i tak jeb! Po prostu. Więc takie, jakie każde przedstawia podejście, takie potem otrzymuje. A oczywiście nie mówię, że każdy policjant jest święty, ale i kurczę, no przejechałem cały świat i nie miałem jak gdyby ani jednego problemu z policjantem. Dobra, raz miałem jakiś taki nawiedzony był. Musiał mi wlepić mandat, no to pozwoliłem mu łaskawie wlepić. Jakkolwiek to nie brzmi, 5 dych mandatu. No nie dało rady, no chciał, no to trudno, nie, to nie się będziesz z głupim się będziesz kopać. Ale jakie każdy... Kurde. Aha, dobra, jestem głupi. What the... Ach. Jestem głupi. Dobra, kaja mam jechać. Chcę jeszcze nakręcić stację ze Chicago Fire, ze serialu. Ale nie wiem, czy mi się uda tam dotrzeć, ale nie wiem na razie, gdzie mam jechać. W każdym razie, takie, co dajesz, to otrzymujesz. Jeżeli starasz się być uprzejmy i wszystko rozwiązywać na spokojnie, wszystko się da załatwić, myślę, bezstresowo. I taka jest idea tego kanału, że no po prostu <laughs> nauczyć ludzi bycia uśmiechniętym dla siebie nawzajem. To by wystarczyło i myślę, że o 50% byłoby mniej problemów. Także na żywo, kanał Sirens, kanał Student Podróży. Pozdrawiam z Chicago.
That was fucking option I pronounce Paulina, Paulina, I thought it was Paulina. Apparently. Who said that? It's Paulina. The city. They just said it on the city. Josh here? Yeah. His family is from here. I've heard of I'm from the city, okay? I've only heard of Paulina. Really? Yeah. But like when you read it, Paulina. I didn't know if that says like yeah. Yeah, or they say it again. Also, who cares? But also this might be wrong. Like, yeah. Wrong.
O, to też piękny radiowóz, w końcu coś się dzieje. Może się uda nawet włączyć syrenę. Ale się zapytam. Jedzie, ale na drugim pasie, cholerka. A nie, jedzie tu! Ale mi się catching udał. Nie tylko dlatego, że jechał ambulans. Ale że tu jest taki widok. A to jest najważniejsze. Nawet taki catching się trafi. Ja pierdzielę. <laughs> Ciekawe, czy ma te wiłaczki na chodzie. No to miałem farta. Jakby się ktoś zastanawiał, jak świeci w nocy radiowóz, to tak. Jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego on tutaj stoi, no to dlatego, że tu sobie jest pączkarnia obok. I to jest serio, oni wpieprzają pączki, serio. I jak wygląda praca policjanta w Chicago? Stoją i generalnie nic nie robią. Jedzą pączki i hajs leci. No. Ja już mi się nie chce pytać o zezwolenie na nagraniu, po prostu tak go zdejmę z daleka i tyle.
Trochę przypomina świąteczne lampki. Ale że niby nie dla poznaki, że niby jego nie kameruje. No ale tak <clears throat> wszystko wychodzi. No, wygląda. Wykończy mnie ten telefon nerwowo. Ale fuksa miałem. Myślałem, że zdążę do niego podejść, ale... No. Chicago, 2 w nocy.